Szanowna Pani Przewodnicząca Rady Miejskiej w Mordach, Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowni Radni Rady Miejskiej w Mordach, Szanowni Państwo. Przybywam do Was tutaj zawsze z wielką chęcią, ponieważ nie to, że jestem przewodniczącym Rady Powiatu w Siedlcach, ale jestem mieszkańcem tej gminy. Samorząd, czy ten, czy wcześniejszych kadencji, był mi tak samo bliski, bo to tu się tworzy po prostu moja nowa, mała ojczyzna. Panie burmistrzu, nie mam słów, żeby podziękować panu za to, co pan uczynił w wykazie materialnym. Sam poniekąd pan to po prostu podkreślił w wypowiedzi swojej w dniu dzisiejszym. Chylę czoło po prostu, bo miasto Mordy i nasza gmina wypiękniały, zmieniły się, stały się nam przyjaźniejsze. No cóż, demokracja ma takie swoje prawa, że jednym się podoba to, drugim co innego i nie można tego krytykować. Myślę, że panie burmistrzu, odnajdziesz się na nowej drodze życiowej, życia zawodowego, nie w gorszym kondycji, jak tu byłeś burmistrzem. Czego ci życzę i jestem pewien, że to osiągniesz. Taki twój los, że nie musisz tutaj życia zawodowego spędzić do końca swoich dni, przechodząc na emeryturę tu. Może to gdzieś indziej się spełnisz jeszcze bardziej, co wydaje mi się bardziej trudne niż to, co się stało tu. Tu w Mordach. Naprawdę zmieniło się miasto, zmieniło się otoczenie, zmieniła się gmina. Szanowni radni, dziękuję i wam za to, że mogłem z wami być. Ja często utożsamiałem się z wami jako członek tej rady. Nie Rady Powiatu w Siedlcach, tylko Rady Miejskiej w Mordach. Tak to odczuwałem. Byłem razem z wami. Tworzyliśmy to, co się udało stworzyć. Mówię na odcinku, tworzyliśmy to, co mówię o powiecie, bo w inne zakresy tematyczne nie wchodziłem. Dziękuję wszystkim, którzy byli cierpliwi dla mojej osoby, bo nie zawsze mówiłem może miłe słowa, nieraz i trudne, ale tak to już w życiu bywa. Życie składa się z dobrych chwil, radosnych, słonecznych, ale i tych trudniejszych. W tym miejscu chciałbym również podziękować wszystkim wyborcom, którzy dali mi prawo być jeszcze radnym w nowej kadencji Rady Powiatu w Siedlcach. W sumie zdobyłem tej, w tych wyborach o dwadzieścia dwa głosy więcej niż pięć lat temu. Mówię pięć, bo to pięć i pół, pięć lat temu. Czyli po prostu moje Moja bytność tutaj na tym terenie nie znudziła się, chociaż w niektórych komisjach wyborczych spadło, w innych natomiast wzrosło moje poparcie. Dlatego bardzo serdecznie nie tylko radnym, ale i wszystkim mieszkańcom gminy Mordy i całego okręgu wyborczego w tym miejscu dziękuję. Nie będę przedłużał. Chciałbym po prostu wam wszystkim życzyć, żebyśmy się odnaleźli w nowej rzeczywistości powyborczej nie z mniejszym zapałem niż to czyniliście w tym kadencji, co teraz. Dziękuję bardzo. Dobrego dnia, dobrych dni przed sobą.
Dziękujemy bardzo.
Panie burmistrzu, taki drobiazg po prostu z mojej strony. Niech ci będzie na pewno.
Niepotrzebne.
Ale ja chciałem to wyrazić.
Niepotrzebne.
Dziękuję.
Niepotrzebne. Dziękuję bardzo, ale niepotrzebne.
To nie żadna łapówka, to wieczne pióro, proszę Państwa. Pan przewodniczący zdradził mi tajemnicę.